Na pewno wygrała dzisiaj zasłużenie drużyna, która miała w swoich szeregach więcej atutów piłkarskich. Tu, e, jeśli chodzi o nas, na pewno też źle weszliśmy w mecz. Mówię troszkę przewagę szybkościową drużyny Dolcanu. Chociaż to nie zakończyło się, można powiedzieć, z akcji bramką, ale e, tu po rzucie rożnym straciliśmy bramkę, no i tu można powiedzieć cały plan, można powiedzieć, runął, bo zakładaliśmy, że tu w środku grając, można powiedzieć, trzema defensywnymi pomocnikami uda nam się po prostu zneutralizować środkową linię i częściej przechwytywać piłki i ewentualnie próbować skontrować. Były tam dwie, trzy kontry, no ale tu też mówię, były one spartaczone. Wiadomo, po stracie bramki tu e, chciałem troszeczkę wzmocnić linię ataku, no ale pierwsza zmiana w sumie nic nie wniosła, oprócz kontry, można powiedzieć, dla Dolcanu. Czyli Jarek praktycznie miał na uderzenie, jeszcze niepotrzebnie poprawiał. Następne zmiany, można powiedzieć też, oprócz, można powiedzieć, w miarę można być ciut zadowolony z wyjścia Aleksa, który jak zwykle jak wejdzie, zrobi troszeczkę tam wiatru, no ale troszeczkę jest to takie niepoparte jakimiś mądrymi zagraniami. Tak powiedziałem, tu zabrakło troszeczkę tych atutów piłkarskich. Bałem się o prawą stronę, gdzie grał Alan po dłuższej przerwie, ale tu in plus można powiedzieć w zastępstwie Franka. Ta prawa strona, można powiedzieć, obrony funkcjonowała bardzo dobrze. Tyle.
Dziękuję bardzo.
Znaczy na pewno tu też mówię, mam co trzy dni mecz, wracam, jesteśmy na meczu w, w Olsztynie. W tej chwili za dwa dni, co trzy dni trzeba znowu jechać. Na pewno też tu tej świeżości może troszeczkę zabrakło. Było to widać, że szybkościowo na pewno tu odstajemy od Dolcanu.
Dziękuję bardzo. Pan Dariusz Dźwigała, trener Dolcan Ząbki.
Witam Państwa serdecznie. Przede wszystkim uważam, że to, co trener powiedział na, w pierwszym zdaniu, że wygraliśmy y, zasłużenie. Mm, Przede wszystkim zagraliśmy dzisiaj inaczej. Zagraliśmy dzisiaj bardzo zdyscyplina-, zdyscyplinowanie jako cały zespół y, w grze obronnej przez całe spotkanie, czyli jest to kierunek i, i mm, z-, zespół widzi to, że tak mamy pracować. Do tego dołożymy więcej jakości piłkarskiej, mm, to, to będziemy się rozwijać. To jest y, droga do sukcesu, czyli ta, ta dyscyplina przez całe spotkanie i tutaj jestem naprawdę bardzo zadowolony z pracy całego zespołu. Y, Może nie było, mm, takiej gry jak, y, w przegranych meczach, bo w tych przegranych meczach, które graliśmy, to graliśmy, y, lepiej, zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o, mm, posiadanie piłki. My dzisiaj nastawiliśmy się celowo na pracę w średnim pressingu i w niskim i to myślę, że, e, był klucz do dzisiejszego zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.